Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Cmentarze Pogranicza to społeczna oddolna akcja porządkowania cmentarzy na pograniczu polsko-ukraińskim, po jednej i drugiej stronie granicy. Przed listopadowymi świętami posprzątajmy cmentarze, przyjdźmy, uprzątnijmy, bo pamięć zarasta. Tych cmentarzy ukraińskich po polskiej stronie, polskich po ukraińskiej są dziesiątki. Stowarzyszenie Folkowisko i Fundacja Humanitarna Folkowisko zachęcają wolontariuszy. Przyjdźmy. My dwudziestego szóstego spotykamy się na cmentarzu w Gorajcu. trzydziestego października jedziemy na Ukrainę, do Mościsk, gdzie z mieszkańcami tamtej gminy będziemy sprzątać polskie cmentarze. Ale jeśli wy chcecie założyć swój nawet mały sztab, pójść z rodziną, uprzątnąć nawet jeden nagrobek, zaopiekować się tymi, o których już nikt nie pamięta. Zachęcamy was do dołączenia do akcji Pamięć Pogranicza.